Dzień dobry, Gabriela Soboń, witam w kolejnym programie Studia Otwartego. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest pani Daria Salwerowicz, koordynatorka wolontariatu w Centrum Wolontariatu w Ostrowcu Świętokrzyskim przy lokalnej grupie działania Krzemienny Krąg. Dzień dobry, pani Dario.
Dzień dobry.
Pani Dario, jest Pani osobą młodą. Co Panią skłoniło, żeby wstąpić w szeregi wolontariatu?
Ja jestem związana z aktywizmem społecznym od kiedy pamiętam. Przez lata mieszkałam w Krakowie i tam zajmowałam się to szeroko rozumianym aktywizmem klimatycznym, ale również organizowałam strajki kobiet w tym mieście i niedawno przeprowadziłam się z powrotem do Ostrowca, czyli do mojego rodzinnego miasta. Z taką myślą, że chciałabym zrobić coś dla tego miejsca, z którym jestem bardzo silnie związana. I kiedy pojawiła się okazja do tego, żebym mogła wstąpić w szeregi Krzemiennego Kręgu, czyli jednej z największych organizacji pozarządowych, a ten sektor pozarządowy to jest coś, co jest jakoś bliskie mojemu sercu, no to się nie zastanawiałam dwa razy i ta możliwość pracy w takiej animacyjnej dla lokalnej społeczności, no to jest coś, co do mnie przemawia, a wolontariat jest no, taką dobrą drogą i często pierwszym krokiem do takiego szerszego zaangażowania społecznego. Więc z takimi przekonaniami stwierdziłam, że no, zaangażowanie mojego czasu i pracy w to, żeby organizować ten wolontariat w tym mieście, to podjęłam taką decyzję.
No właśnie, rozmawiamy wolontariat, wolontariusz, ale tak naprawdę co to jest ten wolontariat? Jakby Pani miała zdefiniować, czym się zajmuje wolontariusz, jakie macie prawa, jakie macie obowiązki, czym się w ogóle zajmujecie w naszym mieście?
To jest dość szerokie pytanie i sam, mm, samo słowo wolontariat, czy wolontariusz, wolontariuszka to y, są dość pojemne pojęcia. Y, no bo mamy oczywiście ustawę o wolontariacie, która definiuje nam to, y, jakie prawa i obowiązki ma wolontariusz, dla kogo może świadczyć swoją pracę. Y, no a z drugiej strony mamy takie potoczne rozumienie tego, czym jest praca wolontariacka. Y, I myślę, że to mm, takie wspólne, potoczne rozumienie dobrze nas naprowadza. Wolontariusz to jest osoba, która wykonuje jakąś pracę i nie oczekuje za to zysku finansowego.
Czyli rozumiem, że to jest praca poza pracą zawodową.
Często, choć nie zawsze.
Tak, często, choć nie zawsze. Jeżeli zrozumiemy pracę zawodową jako pracę zarobkową, to tak, dlatego że wolontariusz nie pobiera wynagrodzenia finansowego za swoją działalność.
Działa Pani od dosyć niedawna w Centrum Wolontariatu przy lokalnej grupie działania Krzemienny Krąg. Nie szkoda Pani swojego wolnego czasu zaangażować tam?
Zdecydowanie nie. Tak jak wspominałam, ja się wywodzę z tego środowiska aktywistycznego i trochę sobie nie wyobrażam, co innego mogłabym robić z moim wolnym czasem niż no po prostu aktywnie zmieniać rzeczywistość wokół siebie.
To, to proszę powiedzieć, na czym konkretnie polega Pani praca w wolontariacie? Czym się Pani zajmuje?
Ja jestem koordynatorką wolontariatu, czyli spotykam się z wolontariuszami, spotykamy się w każdą środę o szesnastej w budynku S A S w Obeku, w Browarze Kultury, więc facylituję spotkania wolontariuszy, a oprócz tego zajmuję się też wspieraniem ich własnych inicjatyw, bo Centrum Wolontariatu to jest nie tylko miejsce pośrednictwa pracy wolontariackiej, co jest oczywiście dużą częścią naszej pracy, ale to jest również przestrzeń do własnych inicjatyw osób, które przychodzą do centrum, czyli jeżeli ktoś ma jakiś pomysł na akcję społecznościową albo chce coś zmienić wokół, w swoim lokalnym środowisku, to my jako ko- koordynatorki wolontariatu jesteśmy również od tego, żeby wspierać takie inicjatywy, żeby wspierać rozwój tak naprawdę obywatelskości tutaj w naszym lokalnym środowisku.
Czy wolontariusze w Ostrowcu mają dużo pracy?
Myślę, że tak jak wszędzie i myślę, że też to zależy. To znaczy od maja ruszamy z Biurem Pośrednictwa Pracy Wolontariackiej, czyli takim miejscem, które powstaje na kanwie naszej diagnozy powiatu, czyli naszej komunikacji z różnymi miejscami, czyli instytucjami i organizacjami, które mogą korzystać ze wsparcia wolontariuszy. Toczyłyśmy z nimi rozmowy i konsultacje na temat tego, czy chcą poszerzać swoją ofertę wolontariacką, czy chcą pracować z wolontariuszami. I ponad dwadzieścia miejsc nawiązało z nami komunikację, więc będziemy tworzyć taką ofertę, do której wolontariusz, wolontariuszka będzie mogła zajrzeć i zobaczyć, jakich, jakie miejsca poszukują, jakiego wsparcia i wybrać, jaki rodzaj pracy chce, chce osoba wykonywać.
I jakie to są miejsca? Kto, kto chce z Wami współpracować?
Współpracuję od lat, od dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy Centrum Wolontariatu powstało, współpracuje z nami Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, w którym dzieje się taki bardzo klasycznie rozumiany wolontariat pomocowy, czyli wolontariusze i wolontariuszki odwiedzają seniorów Dotrzymują mi towarzystwa, nawiązują relacje, czasami te relacje trwają przez wiele lat. A oprócz tego jesteśmy również w kontakcie z instytucjami kultury, z Biurem Wystaw Artystycznych. Odezwało się nawet do nas Nadleśnictwo, Muzeum w Krzemionkach, no i cały szereg organizacji pozarządowych. Również moja organizacja będzie składać swoją ofertę do naszego katalogu ofert. W organizacjach pozarządowych jest to przede wszystkim wolontariat taki wspierający organizację wydarzeń, eventów, zarówno od strony technicznej.
Czyli generalnie pomoc przy organizowaniu pewnych wydarzeń.
Tak, taki ma charakter albo techniczny, albo animacyjny, w zależności od tego, od charakteru wolontariusza.
A proszę powiedzieć, jak wygląda wolontariat w szkołach? Jest zainteresowanie młodych ludzi tymi działaniami, czy wręcz przeciwnie, nie garną się zupełnie?
Ja jestem teraz w trakcie rekrutacji do naszego centrum w szkołach ponadpodstawowych, więc od dwóch tygodni odwiedzam szkoły ponadpodstawowe w powiecie. I robię takie małe pogadanki na lekcjach. I wczoraj akurat miałam okazję, żeby się przekonać, czy ta rekrutacja działa, bo mieliśmy spotkanie pierwsze, od kiedy rozpoczęłam, rozpoczęłyśmy tą rekrutację i przyszły nowe osoby. Na naszych social mediach pojawiają się nowi obserwatorzy, są osoby zainteresowane, dopytują się. Rozmawiam też z koordynatorkami wolontariatów szkolnych w szkołach, bo to one zwykle jakoś tam oprowadzają mnie czy wprowadzają do szkół. I one też mówią o tym, że jest zainteresowanie, a w szkołach, w których nie ma takich kół, bądź one nie działają, nauczycielki mówią, że uczniowie dopytują się, że są osoby, które chciałyby poświęcić ten swój wolny czas właśnie na taką pracę dla społeczności.
A proszę powiedzieć, jakimi cechami powinien charakteryzować się dobry wolontariusz?
Ja chyba wychodzę z takiego założenia, że nie ma takiego zestawu cech. To znaczy uważam, że każdy człowiek ma w sobie potrzebę do tego, żeby współpracować, żeby wspierać innych ludzi, żeby należeć do jakiejś społeczności i żeby robić rzeczy, które mają znaczenie. Więc mam wrażenie, że praca wolontarystyczna, wolontariat czy aktywizm jest tak naprawdę dla każdego człowieka, tylko może w różnym momencie życia.
Czy w swoim centrum wolontariatu skupiacie również osoby dorosłe?
Aktualnie mamy kilku dorosłych wolontariuszy. Są to albo osoby, które rozpoczęły swoją przygodę kilka lat temu, kiedy były jeszcze w szkole średniej, a teraz już są na studiach albo pracują.
Więc mamy osoby dorosłe, ale tak jak mówię, centrum teraz rozszerza swoją działalność. Na razie robimy rekrutację w szkołach ponadpodstawowych, ale jest otwarte dla każdego i ja mam taką nadzieję, że dotrzemy też z naszym przekazem do dorosłych, a przede wszystkim do młodych dorosłych, do ludzi w moim wieku, którzy no na pewno gdzieś w Ostrowcu i okolicach są, tylko trochę mało ich widać. A myślę, że taka praca dla społeczności to jest coś, co też potrafi dać takie poczucie sprawczości i tego, że gdzieś się przynależy i że jest się w swoim miejscu.
Bo z tego co wiem, w szkołach podstawowych są te centra, nawet nowe powstają koła, centra, mniejsza o nazwę w szkołach podstawowych na terenach wiejskich. Tutaj nie ma problemu.
Jeśli chodzi o lokalne centra wolontariatu, czyli to jest bliźniaczy projekt do Centrum Wolontariatu w Ostrowcu, to faktycznie bardzo fajnie poszedł. Dużo dzieciaków było i nadal jest, dlatego że projekt kończy się dopiero w przyszłym tygodniu takim finałem. Znaczy kończy się projekt, ale działalność tych lokalnych centrów trwa i pozostajemy w porozumieniu i naprawdę sporo dzieciaków jest to zaangażowanych i organizują akcje społecznościowe i to naprawdę młodych, dlatego że my sobie wyobrażałyśmy, jak rozmawiałam z koleżanką, że to będą, że to będą dzieci z od piątej do ósmej klasy, ale są nawet dzieciaki z klas pierwszych i drugich, które już jakby rozumieją, o co chodzi w pomaganiu i, i w działaniu dla innych.
Ale działalność trwa. I już ten bakcyl złapały tej pomocy.
Tak, oczywiście to też jest zasługa wspaniałych koordynatorek lokalnych centrów, które no, są w stanie z tymi dzieciakami podtrzymać dobrą relację, pokazać i dać przykład, jak można działać.
Pani Dario, pomagacie, zachęcacie do pomocy, ale sami też wychodzicie na zewnątrz. Mam teraz na myśli tutaj imprezę, która będzie organizowana no już w najbliższą sobotę yy, na terenie gminy Bodzechów, konkretnie w Wólce Bodzechowskiej. To będzie taki festiwal rozmaitości, czyli co?
Ja dokładnie nie powiem, bo ja się tym nie zajmuję, aczkolwiek wiem, że to nazwa jest bardzo adekwatna. To będzie na terenie zbiornika Bilówka i będzie odbywać się tam na pewno konkurs wędkarski czy zawody wędkarskie i każda gmina wystawiła swoich przedstawicieli. To jest różnorodny zespół złożony z dwójki dorosłych, kobiety i mężczyzny i dziecka. Będą tam różne warsztaty oraz lokalni wystawcy, którzy z nami współpracują i będą mogli wystawić się ze swoimi produktami w postaci takiego małego jarmarczku.
No ale taka już stricto wasza impreza to będzie festiwal wolontariatu w przyszły czwartek. Proszę coś więcej.
Tak, tak. Festiwal Wolontariatu to, to faktycznie jest takie, takie nasze święto, które sobie wymyśliłyśmy po to, żeby trochę zinaugurować nowy cykl czy nową strategię działania Centrum Wolontariatu w Ostrowcu. Również też, żeby celebrować powstanie tego Biura Pośrednictwa Pracy Wolontariackiej. I to będzie impreza, która odbędzie się w przyszły czwartek w restauracji Primo we współpracy z Fundacją Primo. I będzie miała taki charakter edukacyjno-informacyjny. Będziemy mieć animatorów, oczywiście wolontariuszy i wolontariuszki. Będą tam się odbywały też warsztaty, takie punkty informacyjne. Będziemy mieć równocześnie podsumowanie tego projektu lokalnych Centrum Wolontariatu, czyli przyjadą do nas reprezentanci i reprezentantki z, z gmin, z lokalnych centrum, będą opowiadać o swoich akcjach społecznościowych, o tym, co udało im się z, zrealizować w ciągu tych ostatnich kilku miesięcy. A finałem tej, tej naszej imprezy będzie koncert lokalnej kapeli Tom Holder.
Czy zaprosicie inne organizacje pozarządowe, żeby pochwalić się tym, co robicie, ewentualnie też wyłowić jakichś nowych członków wolontariatu?
Zapraszamy wszystkich. To jest impreza otwarta. Jeśli chodzi o wystawianie się innych organizacji pozarządowych, nie planowałyśmy tego, tylko jako goście.
Tylko jako goście. Tylko jako goście. Pani Dario, na podsumowanie naszej rozmowy, jakby Pani miała taki krótki przekaz do swoich rówieśników. Dlaczego warto być wolontariuszem?
Ja myślę, że warto być wolontariuszem, wolontariuszką, warto się angażować, dlatego że warto jest korzystać ze swoich swobód obywatelskich, warto jest egzekwować swoją sprawczość, czyli warto jest brać sprawy w swoje ręce i jeżeli czujemy, że świat trochę nam nie sprzyja i że chcielibyśmy go zmienić, no to dobrze nie jest czekać na to, aż ktoś zmieni go za nas, bo być może to się nigdy nie stanie. Tylko warto jest sprawdzić, czy samemu jestem w stanie coś zmienić wokół siebie, kogoś wesprzeć, a może ktoś kiedyś wesprze mnie.
Czyli to jest takie pomaganie sobie i innym.
Zdecydowanie.
Pani Dario, dziękuję bardzo za przyjście do naszego studia, za rozmowę na temat wolontariatu. Być może ktoś to obejrzy, ktoś zachęci się do pracy w wo- wolontariacie. Liczymy na to.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.